Hej, zakończyliśmy budowę piwniczki, dlatego też proponujemy Wam krótkie slajdowisko, kilka filmików z poszczególnych etapów budowania piwniczki z moim komentarzem, jak to wyglądało, jak żeśmy sobie z tym radzili. Zapraszamy do obejrzenia. Jak każdą piwnicę, tak jak i tutaj, trzeba było zacząć od początku, czyli jak widzicie od wykopania dziury. Tak kopane było to wszystko łopatą, nie bez żadnych innych narzędzi. No, samo kopanie trochę potrwało, to były jakieś cztery do pięciu dni. Dziura miała wymiar mniej więcej cztery metry na dwa i pół, no jakiś metr dwadzieścia głębokości, co po przeliczeniu dało dwanaście do trzynastu kubików ziemi. No, całkiem to sporo, ale daliśmy radę. Teraz przejdziemy do małego slajdowiska, ponieważ w trakcie no, nie nagrywaliśmy za dużo filmików. No i co? Tutaj jak widzicie dziura jest już gotowa, wykopana. To materiał, który do nas dojechał, czyli cała ta sterta desek. Pierwsza partia desek tutaj, jak widzicie, się impregnuje, ponieważ to dość istotne. Na kolejnym slajdzie też zobaczycie kilka faz impregnacji deski, tak samo te bramy. Impregnowane było zarówno preparatem przeciwgrzybicznym, jak i impregnatem chroniącym od wilgoci. No to oczywiście jest wszystko od zewnątrz. W środku na sam koniec też, zobacz, też jest przejechane preparatem antygrzybicznym. Natomiast wiadomo, no coś drewno zakopane w ziemi musi być jakoś zaimpregnowane. No, tutaj przechodzimy do konkretniejszej roboty, czyli zaczynamy budować konstrukcję nośną. To jest oparte na czterech takich poprzecznych bramach, powiedzmy, łączonych ze sobą poprzeczkami, jak widzicie, zarówno na dole, ponieważ to na dole jest stelażem na podłogę. Na górze również łączymy to poprzeczkami, no wiadomo, żeby cała konstrukcja była stabilna. Tak jak yy, mówiłem wcześniej, oczywiście te wszystkie yy, stemple, słupy są yy, zaimpregnowane zarówno yy, impregnatem przeciwgrzybicznym, jak i przeciw yy, wilgoci.
No, kolejny etap to dobijanie już desek od zewnątrz. Na podłożu, jakie mamy u siebie, czyli piasku, to jest bardzo istotne, ponieważ robi to nam za szalunek. No wiadomo, piasek będzie się osypywał. No nie jest to jakaś super stabiln-, jakieś super stabilne podłoże. Oczywiście jeśli mamy inny teren, czyli dajmy na to jakąś glinę, yy, no glina jest najlepsza, no wtedy powiedzmy ziemiankę można zrobić nawet i tak naprawdę bez szalunku. No natomiast tutaj, yy, byłoby to niemożliwe. Etap kolejny, czyli wejście. No, pierwotnie było planowane trochę inaczej, koniec końców zdecydowaliśmy, że tak jest najbardziej optymalnie. Mm, z tego niestety mamy niewiele zdjęć, natomiast, yy, no to jest kolejna rzecz, którą trzeba było wkopać. Mm, co? Yy, no budujemy tutaj, yy, znowu szalunek od boków, czyli coś a la niewielką klatkę schodową. Ym, później od spodu podkopywaliśmy po jednym stopniu, do tego montowaliśmy deski. No efekt finalny widzicie w postaci slajdu. Myślę, że to wyszło całkiem nieźle. Kolejna rzecz to dach. Mm, Tutaj było kilka koncepcji. Mm, Zastanawialiśmy się, czy ma być skośny, jedno, dwuskośny. No koniec końców stanęło na najprostszym, czyli płaskim. Yy, W tej konformacji stwierdziliśmy, że nam to w zupełności wystarczy. Yy, Dach. Jak widzicie, do tych poprzecznych górnych belek po prostu dobiliśmy kolejne belki. Yy, No, zrobiliśmy taki szkielet, do którego po prostu dobijamy deski w tym momencie. Mm. Dach oczywiście jest zabezpieczony, yy, najpierw papą, którą tu widzicie łasica dobija. Yy, Do tego nad wejściem dorobiliśmy też jeszcze mały taki daszek. Yy, No i oczywiście dobiliśmy też resztę ścian pod dach. Tam mm, zabezpieczyliśmy też papą, yy, troszkę od boku, żeby tam nic nie przeciekało. Na sam koniec dobiliśmy też na papę, yy, jak widzicie, folię taką budowlaną, ponieważ sama niezabezpieczona papa, no jak się okazało, yy, jednak przepuszcza za dużo wody. No i to, można powiedzieć, było takie zakończenie etapu zabawy z dachem.
Z zewnątrz nie zostało nam już nic innego, jak tak naprawdę zrobić tylko drzwi, które tutaj już są zamontowane na trzech zawiasach. No i zasypać wszystko dookoła ziemią, przysypać też od góry, jak widzicie. No i tak naprawdę od zewnątrz ta piwniczka zakończyła się na tym etapie. Za chwilę jeszcze, teraz już mamy jakieś, mam jakieś filmiki, więc trochę Wam pokażę, ile było jeszcze zabawy w środku do robienia. Tutaj, jak widzicie, docinamy półki i tak naprawdę stelaże pod te półki, które są, są już zamontowane w środku. Trochę nam to też zajęło, domierzenie tego, no tam trzeba było wypoziomować, dobić to z sensem patentów, jak to zamontować też było kilka, no myśmy się zdecydowali na taki chyba najbardziej ekonomiczny, ponieważ same stelaże są jakby z odpadów desek, które nam pozostawały. Tutaj już montujemy półki. Jak widzicie, podstawą są takie krótkie podpórki właśnie z tych desek, które żeśmy docinali. Dobijamy to czterema gwoźdźmi do tej konstrukcji nośnej. No wiadomo, trzeba to trochę wypoziomować, natomiast trzyma się to całkiem nieźle. O, tutaj jest, możecie zobaczyć, jak to od drugiej strony przybijam. Tak jak powiedziałem, czterema gwoździami. Konstrukcja całkiem solidna, co zaraz zobaczycie. Tutaj właśnie generał testuje wytrzymałość. Jak widzicie, zawiesił się na tej półce. No, siedemdziesiąt kilo wytrzymuje bez problemu, także patent, myślę, całkiem udany. Tutaj dobijamy drugi wspornik. No jak widzicie, <clears throat> musimy, trzeba to wypoziomować oczywiście, żeby półka no, nie była krzywa. No na sam koniec do tych dwóch wsporników ta półka poprzeczna jest dobijana, no i właściwie od taki prosty, ale skuteczny patent na półki. Tutaj, jak widzicie, wszystkie półki są już skończone, są dookoła całości. Jest ten jeden stary regał, yy, który tam stoi przy ścianie. No i to jest właściwie koniec. Znaczy jest, była jeszcze jedna rzecz, to o czym wspomniałem na samym początku. Kiedy to już wszystko było tak przygotowane, jak tutaj widzicie. Wjechałem tam po prostu z preparatem antygrzybicznym, ponieważ od wcześniej od środka nie było to zupełnie niczym zabezpieczane. No wiadomo, w takiej piwniczce jest wilgoć, więc na sam koniec po prostu od środka całą piwnicę przejechałem preparatem antygrzybicznym. No i właściwie można powiedzieć, że ten projekt zakończył się właśnie w ten sposób. Na sam koniec jeszcze, no wiadomo, poukładaliśmy to wszystko. I co? I tyle. To tyle, <clears throat> co zrobiliśmy z naszą piwnicą. To już jest gotowy, że tak powiem, produkt.